To wy uważaliście, że Jaruzelski jest człowiekiem honoru, tak jak Kiszczak.
Sejmowa awantura dzień po naszym ostatnim reportażu o Stanisławie Piotrowiczu.
Sięgnęli dziennikarze do akt I P N-u w Rzeszowie. Wiem, że chronicie swojego kolegę z P Z P R-u, panowie posłowie PiSu. Czyje to jest nazwisko? Stanisław Piotrowicz! Stanisław Piotrowicz podpisany pod aktem oskarżenia przeciwko działaczowi opozycji.
Trzy miesiące w więzieniu pan Pikul siedział, a akt oskarżenia podpisał prokurator Piotrowicz, prokurator stanu wojennego.
Panie pośle, ale, panie pośle, proszę do rzeczy. Proszę do rzeczy.
I proszę mi wierzyć, nie ma co bronić.
Ze słów pana Antoniego Pikula wynika jednoznacznie, że postawa pana posła Piotrowicza, wtedy prokuratora, była jedynym sposobem na uchronienie go przed więzieniem. Weźcie sobie to do serca.
Do serca te słowa posła Bogdana Rzońcy z PiSu wzięli sobie jego koledzy z rządzącej koalicji.
Co pani sądzi o sprawie pana Piotrowicza?
Ale co mam sądzić? Przecież to chyba zostało wyjaśnione dzisiaj. Pana to nie przekonuje, to proszę pojechać tam i zapytać samego zainteresowanego, jak tłumaczy.
Natomiast słyszałem świadectwo, powiedziałem jeszcze raz, powtórzę, wzruszające, kiedy będąc prokuratorem w stanie wojennym zachował się w taki sposób, że tylko dzięki niemu tamta osoba uniknęła więzienia.
No, ale właśnie.
Można do niego pojechać z kamerą i to sprawdzić.
A o kim pan mówi?
Mówię w tej chwili o panu Pikulu. Więc, więc bardzo bym apelował i przestrzegał, żeby po pierwsze na tych dramatycznych naszych losach w ojczyźnie nie żerować, nie robić widowiska.
Pojechaliśmy do Antoniego Pikula.
Proszę odtworzyć.
Razem z nami pierwszy raz ogląda sejmowe wystąpienie posła Rzońcy.
Chcę podziękować panu posłowi Protasiewiczowi za przywołanie nazwiska Antoniego Pikula. To jest mój sąsiad, prywatnie mówiąc, obecnie wiceburmistrz Jasła. Rozmawiałem wielokrotnie z panem Pikulem o postawie pana, Piosła, pana posła Piotrowicza, pana posła Piotrowicza i o tej całej sytuacji.
Prawdą jest to, że jesteśmy sąsiadami. Nie mogę sobie przypomnieć, abyśmy rozmawiali szczegółowo na temat pana Piotrowicza.
Ze słów pana Antoniego Pikula wynika jednoznacznie, że postawa pana posła Piotrowicza, wtedy prokuratora, była jedynym sposobem na uchronienie go przed więzieniem.
To jest nieprawda. To jest absolutna nieprawda, ponieważ pan Piotrowicz żadnej pomocy tak mnie, jak i innym osobom związanym z Solidarnościowym Podziemiem w tym czasie nie pomagał.
Weźcie sobie to do serca, że to był taki właśnie sposób. Zapytajcie pana Pikula, on jest, on żyje, można z nim rozmawiać. I nie bójcie się tej prawdy, że to był dobry sposób na obronę poczciwego człowieka. I zrobił to pan poseł Piotrowicz.
Posłużył się moim nazwiskiem, moją osobą w niecnej sprawie, tak mu powiem. Tak stosować kłamstwa w takim przypadku nie wolno.
Przystępujemy do głosowania.
Ale po tym wystąpieniu posłowi Rzońcy osobiście gratulował prezes Kaczyński.
Nie wiem, co nim kierowało. No pewnie poczucie dobrze wykonanej pracy.
Antoni Pikul uważa, że poseł Rzońca wykorzystał jego nazwisko, by obronić Stanisława Piotrowicza przed atakami opozycji.
Jest mi przykro. Normalnie, normalnie po ludzku. Tak nie powinno być.
Pikul dodaje, że już po swoim wystąpieniu sejmowym poseł Rzońca do niego zadzwonił.
Poinformował mnie tylko, że wystąpił w Sejmie i że przedstawił krótką opinię na temat mojej, mojego stosunku do pana Piotrowicza, czyli tyle.
A to się zgadza z tym, co słyszeliśmy?
No w sposób oczywisty nie.
Czyli okłamał też pana w rozmowie telefonicznej.
Myślę, że nie powiedział mi prawdy.
Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną!
Precz z komuną woła z trybuny człowiek, który w komunie w stanie wojennym był prokuratorem.
Mieć tą ostatnią redutę.
Dziś poseł Piotrowicz jest twarzą innej partii. Jej głównym bojownikiem w walce o Trybunał Konstytucyjny.
Wy macie dziś czelność powoływać się na prawa i wolności obywatelskie?
W debacie z Platformy występuje legenda Solidarności Henryka Krzywonos, a wasza legenda to prokurator stanu wojennego.
Zrealizujemy wszystkie obietnice, nie przeszkodzicie nam w tym. Nie przeszkodzi nam Trybunał, w którym chcieliście mieć tą ostatnią redutę.
To jest rzeczywiście dom wariatów, żeby prokurator, żeby prokurator P Z P R u był sprawozdawcą tej ustawy.
Pani poseł, ale proszę, proszę do rzeczy. Pani poseł, odbiega pani od, od.
Naprawdę.
Niektórzy z Państwa zadawali pytania i sami sobie precz z komuną, precz z komuną, precz z komuną.
Były komunistyczny prokurator.
Zgadzamy się, zgadzamy się.
Bezkompromisowy w walce o Trybunał Konstytucyjny i już nie tak stanowczy w walce z przywilejami byłych funkcjonariuszy komunistycznego reżimu.
Uważam, że krzywdy trzeba naprawić.
Tak Stanisław Piotrowicz mówi o przygotowanej przez PiS ustawie dezubekizacyjnej. Tylko że takim osobom jak on, byłym P R L-owskim prokuratorom, nie obniża ona emerytury.
Napisał akt oskarżenia w oparciu o te materiały, które zgromadzili funkcjonariusze S B.
Antoni Pikul, były działacz antykomunistycznej opozycji, nie ma wątpliwości, że ustawa powinna objąć także takich ludzi jak Piotrowicz.
Jego działanie wówczas postrzegam jako, jako działanie przeciwko.
Narodowi polskiemu.
Tak, bo ja byłem jednym, jednym z obywateli państwa polskiego.
Wszystkim tym, którzy działali na szkodę państwa i szkodę narodu polskiego, trzeba emerytury obniżyć.
A panu?
To za wszelkim sposób. A co pan chciałby o mnie powiedzieć?
Ja chciałem zapytać, czy pan powinien też być w tym gronie?
Po pierwsze, przede wszystkim prokuratorem od jedenastu lat nie jestem. Po drugie, nie działałem na szkodę państwa i narodu polskiego. I nie należałem...
Oskarżał pan jednego z opozycjonistów o kolportaż ulotek.
Nic pan bzdury opowiada i rozumiem, że chce pan się doczekać procesu. O ochronę dóbr osobistych, ależ to jest nic podobnego.
No, ale to jest w dokumentach, panie pośle.
A proszę mi przedstawić protokół rozprawy, z którego będzie wynikało, że to ja tam byłem. I pan się wtedy dowie, że oskarżali zupełnie inni prokuratorzy, a nie ja.
A pan nie podpisywał aktu oskarżenia?
I pan się, i się pan bardzo... Ależ oczywiście, że nie.
Poseł Piotrowicz zaprzeczał temu nawet z trybuny sejmowej.
Tam w ogóle mojego nazwiska nie ma. I, zoba- I to jest też nieprawda. I to jest też nieprawda.
Co innego pokazują jednak akta Piotrowicza, które znaleźliśmy w I P N-ie. Dzisiejszy poseł PiS podpisał się pod aktem oskarżenia przeciwko Antoniemu Pikulowi. Działacz Solidarności został oskarżony w stanie wojennym o nielegalne rozprowadzanie ulotek.
Akt oskarżenia przeciwko Antoniemu Pikulowi. W świetle materiałów dowodowych wyjaśnienia podejrzanego nie brzmią jednak przekonująco. Dokonane ustalenia pozwalają na niebudzące wątpliwości przyjęcie, że Antoni Pikul w czasie obowiązywania stanu wojennego postępowaniem swoim dopuścił się przestępstwa z dekretu z dnia dwunastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku o stanie wojennym.
Podpisano.
Wiceprokurator Prokuratury Rejonowej Stanisław Piotrowicz.
Musiałem się liczyć z tym, to już, że utrata pracy jest czymś, co prędzej czy później nastąpi i, i nastąpiło.
W domu została żona z dwójką małych dzieci. A Pikul nie tylko stracił pracę, ale przesiedział w areszcie trzy miesiące. Groziły mu trzy lata. Ostatecznie nie został skazany, a Piotrowicza rzeczywiście nie było na samym procesie. Z Pikulem spotkał się wcześniej, w areszcie.
On, on prowadził to, ten raz moją sprawę, był moim oskarżycielem jako prokurator. No w, w innym przypadku nie byłby na, na przeglądaniu papierów i dowodów wszystkich w sprawie mojej.
Sprawdziliśmy, panie pośle.
No i cóż? I co?
No i jest pański podpis tam.
I co? I ma pan protokół rozprawy?
A nie chodzi o protokół rozprawy.
A pan się, a pan się zdziwi bardzo, jak ja panu przedstawię dokumenty w stosownym czasie.
A możemy się spotkać? Pan je przedstawi?
Ale przecież ja się spotykam zawsze z wami, ale ja nie mam obowiązku tłumaczyć się, że nie jestem niedźwiedziem. Jeżeli ktoś pod moim adresem wysuwa zarzuty, to powinien się liczyć z wagą tych słów i z konsekwencjami takiego stanu rzeczy. Wysuwanie nieprawdziwych zarzutów może spowodować konsekwencje natury prawnej. Radziłbym być ostrożnym na pana miejscu.
Poseł Stanisław Piotrowicz ma sześćdziesiąt cztery lata. Do wieku emerytalnego niewiele mu brakuje. Nowa ustawa emerytalna w jego sytuacji i innych prokuratorów z P R L nic nie zmienia.
Ale to nie wyklucza, nie wyklucza tej kwestii w przyszłości, bo myślę, że ci, którzy w tym, szeroko mówiąc, w wymiarze sprawiedliwości również przysłużyli się słusznie minionej władzy P R L-owskiej, myślę, że też powinni mieć ograniczane te uposażenia.
Ale gdy zapytać partyjnych kolegów posła Piotrowicza, czy jego też powinna objąć taka ustawa?
<laughs> Panie redaktor, naprawdę proszę jednak zadawać trochę może poważniejsze pytania, pani się nie obrazi.
No, był nie tyle prokuratorem, co kimś tam niższym w hierarchii prokuratorskiej i wykonywał jakieś tam działania, które zostały mu zlecone przez prokuratora prowadzącego.
Wie pan, co tu jest bardzo ważnego?
Mhm.
Jego stanowisko.
Jak zauważa mecenas Kondracki, Piotrowicz pełnił bardzo wysoką funkcję. W momencie, gdy powstał ten akt oskarżenia, był wiceprokuratorem rejonowym.
Ci, którzy byli w Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, to byli w tym aparacie opresyjnym osobami szczególnego zaufania. To oni zajmowali się sprawami istotnymi z punktu widzenia interesów państwa, takimi były sprawy z dekretu o stanie wojennym.
Jak wynika z akt paszportowych I P N, Piotrowicz był też w P Z P R-ze. Należał nawet do egzekutywy tej partii w prokuraturze wojewódzkiej i rejonowej w Krośnie.
Ja byłem po jednej stronie, uważałem ją za właściwą, nie zgadzałem się z tym, co w ten czas w Polsce się działo. Natomiast pan Piotrowicz był po tej stronie drugiej, która, której można było robić karierę, tępiąc takich ludzi jak ja, bo to była między innymi rola prokuratury ówczesnej.
W tamtym czasie ponosiłem większe ryzyko, pomagając tym, którzy roznosili ulotki, niż ci, którzy te ulotki roznosili.
Nie wiem, co ja mam powiedzieć. No przecież to jest tak obrzydliwe z mojego punktu widzenia, że aż mi się nie chce tego komentować.
A można było pozostać po to, żeby nieść pomoc tym, którzy byli niesłusznie represjonowani. I ja to robiłem.
Stanisław Piotrowicz do dziś nie przedstawił jednak dowodów na swoją bohaterską postawę, gdy był P R L-owskim prokuratorem.
Jest szansa na rozmowę, panie pośle?
Nie, teraz nie.
Na rozmowę z nami zdecydował się za to Antoni Pikul.
I zrobił to pan poseł Piotrowicz.
Mimo że jest zastępcą wybranego z PiSu burmistrza Jasła. A poseł Bogdan Rzońca to wpływowy polityk partii na Podkarpaciu. Pikul, mówiąc głośno o obronie Piotrowicza przez Rzońcę, ryzykuje.
Nawet za cenę ja miał wylecieć jutro z roboty, to, to jest moje nie, wie pan, na to, żeby z takiego człowieka, jak powtarzam, robić wzór patrioty i tego, który poucza innych, jak mają postępować, żeby to było uczciwe.
Antoni Pikul nie zgadza się z tym, by wykorzystywać jego nazwisko w obronie Piotrowicza.
Proszę mi pozwolić na odrobinę egoizmu. Ja nie uważam, aby ja, moja rodzina, moi bliscy w ten czas, którzy, którzy nadstawialiśmy głowę w tamtym czasie, żeby, żebyśmy kiedyś dożyli takich czasów, że taki człowiek będzie występował jako wzorzec postawy patriotycznej i prawnej na jednym z najwyższych stanowisk w państwie.
Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną!
Dariusz Kubik, T V N dwadzieścia cztery.